Kiedy czytam dzisiejszą liturgię słowa, to w całej tej liturgii można znaleźć jedną myśl Pana Jezusa, która związana jest ze słuchaniem Słowa Bożego. Dzisiaj Pan Jezus mówi nam, jak powinniśmy słuchać Słowa Bożego i dlaczego powinniśmy słuchać Słowa Bożego. Ja myślę, że my bardzo mało zdajemy sobie sprawę z wielkiej mocy Słowa Bożego. A dzisiaj prorok Izajasz w pierwszym czytaniu mówi nam, że to słowo, które Pan Bóg wypowiada, ono nigdy nie wraca do Boga bezowocnie, ale zawsze dokonuje to dzieło, które Pan Bóg sobie zamyślił, które Pan Bóg sobie wymyślił. To słowo jest silne, to słowo ma moc. I my, kiedy przychodzimy na Eucharystię, bardzo koncentrujemy się na ołtarzu Eucharystii, na Komunii Świętej, ale chyba zapominamy o tym, że mamy też drugi ołtarz na Eucharystii, że mamy też ołtarz Słowa Bożego, ambonę, z której czyta się to Słowo, w której możemy słyszeć nauczanie Pana Jezusa, możemy słyszeć głos Pana Boga. My często skarżymy się, że no nie słyszymy głosu Pana Boga, że Pan Bóg do nas nie mówi. No ale pytanie, jak my słuchamy Słowa Bożego w czasie Eucharystii? Bo tak naprawdę wtedy do nas Pan Bóg przychodzi, wtedy do nas mówi. I czasami dla nas może to być jedyny sposób spotkania się z Panem Bogiem, bo różne mamy sytuacje w życiu i nie zawsze do Komunii Świętej, sakramentalnej możemy przyjąć. Ale zawsze możemy przystąpić do stołu Słowa Bożego, zawsze możemy słuchać tego Słowa. I dzisiaj Jezus do nas mówi, że to Słowo jest zasiane w naszych sercach. I to ode mnie zależy, czy to Słowo wyda plon stukrotny, sześćdziesięciokrotny, czy zostanie przez coś zagłuszone. Jezus mówi, że lud ma serce zatwardziałe do słuchania Słowa Bożego, że to serce, dosłownie tłumacząc, jest zbyt grube, zbyt wielkie. Możemy powiedzieć, że w takim sercu wypełnionym przez wiele innych rzeczy nie ma miejsca dla Pana Boga, nie ma miejsca dla Słowa Pana Boga. I dlatego ci ludzie słuchają, ale nie słyszą, nie przyjmują tego słowa do serca, ponieważ jest to serce zajęte czym innym. I co zrobić, żeby słuchać tego Słowa Bożego? Odpowiedź daje nam Jezus w pierwszym zdaniu dzisiejszej Ewangelii, bo Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. I my też, moi drodzy, musimy wyjść ze swojego domu. Może nie w sensie fizycznym, ale na pewno w sensie duchowym. Musimy zostawić to, co jest W naszym domu różne problemy, różne trudności. Musimy się odciąć na chwilę od tego. I wtedy to słowo ma szansę wpaść na żyzną glebę mojego życia i wtedy ma szansę wydać naprawdę dobre owoce. Jeżeli będę w stanie wyjść ze swojego domu, jeżeli będę w stanie zostawić to, co sprawia, że moje serce jest wypełnione. Jeżeli moje serce stanie się puste od tych świat, od tych światowych spraw, to wtedy może zostać napełnione Słowem Pana Boga. Niech to Słowo wzrasta w nas, niech ono daje nam poczucie Bożej obecności, niech daje nam siłę na każdy dzień naszego życia, niech ono zmienia to nasze życie.